Tutaj kluczowym momentem była pierwsza pielgrzymka papieża do ojczyzny, ponieważ on w zasadzie w każdym kazaniu, w każdej swojej wypowiedzi nawiązywał do trudnych doświadczeń naszego narodu w historii. Tak, papież jest tą postacią, która miała bardzo znaczący wpływ na losy świata tego przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Zwykliśmy często te kremówki słynne, które pani redaktor przytoczyła, kojarzyć z Ojcem Świętym, ale to jest raczej w takiej kategorii nieco anegdotycznej. Ojciec Święty przede wszystkim był miłośnikiem sportu, wielkim miłośnikiem sportu. Przyjmował na audiencjach całe kluby piłkarskie, ale także kibiców. Kibice w Polsce wtedy, myślę, że zadziwili wszystkich, bo ponad podziałami zaczęli organizować msze święte w intencji Ojca Świętego. I to kluby, które na co dzień rzeczywiście były bardzo zwaśnione, te msze się odbywały na stadionach.
Czy Jana Pawła drugiego znamy poza czymś więcej niż poza słynnymi kremówkami papieskimi?
Oczywiście, że tak, ponieważ Ojciec Święty był jedną z najważniejszych postaci w historii Polski, ale też w historii Kościoła, zwłaszcza tego w dwudziestym wieku. Jego pontyfikat to był niezwykły czas, kiedy wokół nas zmieniał się świat. W Polsce rozumiemy to najbardziej, bo kiedy papież zaczynał swoją posługę w Watykanie, to był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy, my jeszcze tkwiliśmy cały czas w systemie komunistycznym. Nic nie zapowiadało tego, że przez dekadę się to zmieni, ale także w innych miejscach świata papież, który odwiedził najwięcej w historii jako głowa Kościoła krajów na świecie, starał się zaradzać problemom tych państw, zwracając zwłaszcza uwagę na ludzi ubogich, cierpiących, dopominał się także o życie nienarodzonych, w ogóle o to, żeby życie było traktowane jako wielki Boży dar od naturalnego poczęcia po naturalną śmierć. Był przecież również przeciwnikiem kary śmierci. Ale myślę, że w historii Kościoła zapisał się szczególnie tym, że na początku swojego pontyfikatu wyłożył program, który bardzo konsekwentnie realizował. To był program, który opierał się na dowartościowaniu wartości, które płyną z Chrystusowej Ewangelii, z Bożych przykazań. Tutaj kluczowym momentem była pierwsza pielgrzymka papieża do ojczyzny, ponieważ on w zasadzie w każdym kazaniu, w każdej swojej wypowiedzi nawiązywał do trudnych doświadczeń naszego narodu w historii.
Ale też pokazywał, że nawet najbardziej tragiczne położenie czy też życiowa sytuacja może ulec radykalnej zmianie na lepsze, jeżeli będziemy właśnie wierni niezmiennym, fundamentalnym wartościom. Zdaniem papieża to właśnie te wartości, a nie na przykład relacje ekonomiczne, konflikty zbrojne, są źródłem pozytywnych zmian nie tylko na świecie, ale także w sercu każdego człowieka. I w swoim programie Solidarności Jan Paweł drugi, w swoim programie społecznym Jan Paweł drugi propagował ideę solidarności, czyli troski o najbardziej potrzebujących, bezbronnych, ubogich, także tych, którym polityczne lub religijne ideologie odbierały podstawowe prawo do wolności. I ta intuicja Ojca Świętego nie zawiodła. Okazało się, że rzeczywiście cały jego pontyfikat to był wielki powrót do wartości i jeżeli ktoś posłuchał papieża, to rzeczywiście jego rzeczywistość się zmieniała. I tak było w Polsce. Polacy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku posłuchali papieża i pamiętamy, że już rok po jego wizycie rozpoczęły się strajki, które doprowadziły w efekcie do powstania pierwszego w bloku państw komunistycznych niezależnego od władz Związku Zawodowego Solidarność. No i rozpoczęło się tym samym trwające przez całą dekadę wyzwalanie narodów Europy Środkowo-Wschodniej spod politycznej kurateli Związku Radzieckiego. Tak, papież jest tą postacią, która miała bardzo znaczący wpływ na losy świata tego przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, więc <laughs> oczywiście zwykliśmy często te kremówki słynne, które pani redaktor przytoczyła, kojarzyć z Ojcem Świętym, ale to jest raczej w takiej kategorii nieco anegdotycznej. Rzeczywista wartość tego pontyfikatu to rzeczywiście to, że zmienił się świat i zmienił się Kościół, między innymi dzięki wielkiemu zaangażowaniu to papieża z Polski.
A czy papież podczas wizyt w Polsce upominał swoich rodaków, czy wytykał jakieś błędy Polakom?
Oczywiście, że tak. Zasadniczo musimy rozgraniczyć jego pielgrzymki do ojczyzny z tego okresu, kiedy jeszcze byliśmy komunistycznym państwem. To jest pielgrzymka z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego, tak jak mówiłem, zupełnie fundamentalna w ogóle dla całego jego pontyfikatu. Potem pielgrzymka z osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy cała Polska go oczekiwała, bo trwał w Polsce stan wojenny. Ludzie byli przez komunistów represjonowani, wielu ludzi ginęło za swoje poglądy i przekonania. I ta pielgrzymka w osiemdziesiątym siódmym roku też niezwykle ważna, kiedy można powiedzieć, Ten długi marsz już wyczerpał wielu. Niewielu jakoś pokładało nadzieję na to, że może dojść w Polsce do przemian. Okazało się, że znowu pielgrzymka papieska stała się takim wielkim natchnieniem i rok później wybuchły strajki, najpierw w Nowej Hucie w Krakowie, potem w Gdańsku, w Szczecinie, w innych ośrodkach, które w efekcie doprowadziły do zmiany ustrojowej w Polsce. Więc to jest te, te, ta, ta część pielgrzymek, które miały troszeczkę inny charakter niż kolejne. Ojciec Święty bywał jeszcze u nas wielokrotnie i zawsze wtedy, kiedy rzeczywiście no, ta cała polska demokracja troszeczkę zmierzała nie w tym kierunku, w którym uważał, że ona powinna zmierzać, no potrafił reprymendować Polaków, zwłaszcza jeśli chodzi o obronę życia nienarodzonych, zwłaszcza jeśli chodzi o ideę solidaryzmu, która gdzieś została zagubiona. To bardzo mocno wybrzmiewało w papieskich wypowiedziach, zresztą w emocjonalnych słowach podczas jednej z pielgrzymek stwierdził, niemal krzycząc, że ma do tego prawo, bo Polska to jest jego dom, to jest jego ojczyzna, że on jest synem tej całej tradycji, historii, ale także i teraźniejszości naszego narodu. Więc, więc bywały takie momenty. My niestety, kiedy już odzyskaliśmy suwerenność, niepodległość, jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, kiedy się ludziom dzieje dobrze, to o wielu sprawach zapominają. No, troszkę żeśmy zapomnieli tej nauki Ojca Świętego. Ciągle jego pielgrzymki jakoś cieszyły się wielką estymą, tłumy na ulicach, wielotysięczne tłumy na mszach świętych, ale jakoś nie, nie potrafiliśmy wsłuchiwać się w to, co Ojciec Święty do nas mówił. I myślę, że jest to problem po dziś dzień, bo troszkę, troszkę zawsze papieża traktowano w Polsce jako taką ikonę, no, jakiegoś człowieka w ogóle światowego formatu, że należało do dobrego tonu pojawić się, nie wiem, w tłumie na trasie pielgrzymki czy, czy na jakichś uroczystościach. Jakoś nie bardzo, nie bardzo wsłuchiwaliśmy się w jego nauczanie, bo ono po prostu jest dla wielu niewygodne. I, ale to jest normalne. No, odkąd Pan Jezus zaproponował światu swój program życia dla człowieka oparty na Ewangelii, na Bożych przykazaniach, na wszystkich, nie tylko wybranych, że sobie wybieram te, które są mi wygodne, no to pojawił się problem i ten problem trwa po dzień dzisiejszy.
Dzisiaj zwykło się mówić, że żyjemy w trudnych czasach. To nieprawda. No, zawsze są trudne czasy dla tych, którzy chcą rzeczywiście być świadkiem wiary i być wiernym Panu Jezusowi. I troszkę tak było z papieżem, że my go nie słuchaliśmy, tylko poddawaliśmy się jakimś emocjom, a tymczasem on mówił sprawy ważne, fundamentalne i mówił je do końca. Warto wspomnieć, że Ojciec Święty <clears throat> bardzo ciekawie podsumował swój pontyfikat. Mianowicie umierał w roku Eucharystii, który ustanowił w Kościele. Jakby właśnie w ten sposób chciał pokazać nam wszystkim wierzącym, co jest tak naprawdę najważniejsze na tym świecie dla nas. I tak podsumował ten wielki pontyfikat, wielkie sukcesy, które stały się udziałem Kościoła właśnie dzięki jego posłudze, gorliwości, konsekwencji. Pokazywał, że źródłem życia dla nas, ludzi wierzących, zawsze pozostanie msza święta, bo ona na nowo uobecnia zbawcze misteria sprzed ponad dwóch tysięcy lat, a więc mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, które z kolei z naszego punktu widzenia jest przecież najważniejszym wydarzeniem w historii świata, bo ono zupełnie zmieniło perspektywę tego, co przeżywamy tu na ziemi. O tym papież też często mówił. My zostaliśmy powołani, żeby kiedyś razem z Chrystusem zmartwychwstać, a więc stać się świętymi. I to też trzeba zaznaczyć raz ten rok Eucharystii, w którym zresztą w adhortacji, która wprowadzała rok Eucharystii, Jan Paweł drugi pięknie napisał, że chodzi o to, abyśmy jako chrześcijanie dwudziestego pierwszego wieku nie przychodzili na msze święte z przyzwyczajenia, z tradycji, ale z tęsknoty za Bogiem. Niezwykle piękne sformułowanie. Ale też warto zauważyć w tym kontekście zaproszenia do bycia świętym, że Jan Paweł drugi był niespotykanym na, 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 na dotąd w historii Kościoła właśnie takim promotorem świętości, ponieważ wyniósł na ołtarze największą w historii rzeszę błogosławionych i, i świętych. I to wezwanie do świętości za czasów jego pontyfikatu wybrzmiewało bardzo mocno. Zwłaszcza jeśli chodzi o to, że, że zwrócił uwagę, że Kościół dwudziestego wieku stał się na nowo kościołem męczenników, tak jak pierwsze czasy chrześcijaństwa, że w różnych miejscach świata, w różnych kontekstach spo-, społecznych i politycznych ginęli w tym wieku dwudziestym ludzie, którzy wierzyli w Pana Jezusa, ginęli za swoją wiarę. I to się dzieje zresztą do dzisiaj, bo może o tym się zbyt mało mówi, ale tak jest w wielu krajach świata. Za to, że ktoś wyznaje wiarę chrześcijańską, jest po prostu mordowany.
I tutaj też w tej promocji męczenników papież dokonał pewnych precedensów w Kościele. Chciałbym tu zwłaszcza przywołać postać ojca Maksymiliana Marii Kolbego, który jako pierwszy w Kościele został wyniesiony jako męczennik drugiej wojny światowej na ołtarze. Dopiero po nim cała ruszyła machina tych procesów beatyfikacyjnych, kanonizacyjnych. Pojawili się inni, także Polacy. Dość wspomnieć, że w tym roku przypada dwudziesta piąta rocznica beatyfikacji stu ośmiu męczenników drugiej wojny światowej. I to było niezwykłe, podobnie jeśli chodzi o, o męczenników, którzy ponieśli śmierć z rąk systemu komunistycznego. Również Ojciec Święty jest pierwszym, który zaczął ich wynosić na ołtarze, a więc Kościół uznał, że te dwa totalitarne systemy, które no, wywołały takie spustoszenie w dwudziestym wieku na całym świecie, które mają ręce zakrwawione, bo wymordowały wiele milionów ludzi, są również uznani za tych, którzy są prześladowcami wiary w Chrystusa i że za tą wiarę z ich rąk ginęli także chrześcijanie, którzy zostali uznani za błogosławionych i świętych Kościoła.
Czy ktoś jeszcze chce słuchać papieża Polaka? Czy w jakiś sposób też sportowcy, kibice odnosili się bądź odnoszą względem Jana Pawła drugiego?
Myślę, że bardzo wielu ludzi chce słuchać Polaka i o, o tym świadczyły chociażby protesty po tym, jak próbowano po raz kolejny środowiska lewicowe, liberalne zdewaluować cały jego dorobek. Te tłumy, które się pojawiły na ulicach, świadczą o tym, że on jest wciąż ważny dla nas wszystkich, bo też zostawił po sobie bogatą spuściznę, którą, którą warto jeszcze analizować i ona wciąż jest aktualna. To jest jedna rzecz. Jeśli chodzi o, o, o środowisko kibiców, o które pani pyta, Ojciec Święty przede wszystkim był miłośnikiem sportu, wielkim miłośnikiem sportu. Przyjmował na audiencjach całe kluby piłkarskie, ale także kibiców. Pamiętam zwłaszcza audiencję, jakiej udzielił kibicom Wisły Kraków, kiedy Wisła grała z Lazio w Rzymie w ramach europejskich pucharów. To dla mnie ważny moment, ponieważ kibice Wisły zanieśli wówczas też prośbę o to, żeby papież pomodlił się za w zasadzie umierającego naszego przyjaciela, mojego przyjaciela od dziecka, Andrzeja Dufeka, tak jednego z legendarnych kibiców Lechii. I Andrzej z tego wyszedł. Andrzej z tego wszystkiego wyszedł, ale później ważny jest ten moment, kiedy papież umierał. Pamiętamy, że to kibice, zresztą Lecha Poznań, przerwali mecz w Poznaniu.
Kiedy doszły do nich wiadomości, że Ojciec Święty zmarł. Okazało się, że to, to nie jest jeszcze ten moment, ale kibice w Polsce wtedy myślę, że zadziwili wszystkich, bo ponad podziałami zaczęli organizować msze święte w intencji Ojca Świętego. I to kluby, które na co dzień rzeczywiście były bardzo zwaśnione, te msze się odbywały na stadionach. Papież zresztą też powtarzał, że jest kibicem Cracovii, robił sobie zdjęcia bardzo chętnie w szalikach, ale oczywiście nie o to chodzi. Ja wracam do tego momentu, kiedy Ojciec Święty umierał, bo moim zdaniem z perspektywy czasu, a ze środowiskiem kibicowskim jestem związany od, od początku lat osiemdziesiątych i ciągle jestem bardzo mocno w to środowisko zaangażowany. To był taki moment, który pozwolił nam wszystkim zobaczyć, że są takie momenty w naszym życiu, takie wartości, które pozwalają na bok odsunąć jakoś codzienne animozje. One są po prostu właśnie fundamentalne i ważne. I na tym doświadczeniu w dwa tysiące ósmym roku zbudowaliśmy coś, co jest zupełnym fenomenem na skalę świata, mianowicie kibicowskie pielgrzymki na Jasną Górę. One zawsze na początku stycznia gromadzą no rzesze. Największa pielgrzymka dziewięć tysięcy kibiców. Później troszkę pandemia to y, oczywiście przystopowała, ale, ale w tym roku już znowu było kilka tysięcy. Y, Właśnie odwołujemy się do tego doświadczenia i przez szesnaście już lat spotykamy się na Jasnej Górze, żeby rozmawiać o sprawach dla nas ważnych. Y, Kibice z całej Polski, w różnych szalikach, różnych klubów. I to jest niezwykły fenomen, który zaintrygował chociażby dziennikarzy z krajów zachodnich. Ja udzielałem przez te szesnaście lat wielu wywiadów, nakręcono nawet film dla B B C o tym fenomenie, więc to też jest jakiś owoc właśnie tej posługi Jana Pawła drugiego.
Super, bardzo dziękuję.